Gdzieś niedaleko pod Dublinem mieści się mała ambasada optymizmu i radości. Nazywa się, jak wiecie, Comuniculum. Od poniedziałku do piątku możesz czerpać z niej garściami pomysły na lepsze jutro. Mam nadzieję, że przyjemnie będzie Ci się słuchało. Twoja Marta. Dzień dobry bardzo, dzień dobry kochani. Słuchajcie, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, jak powstają moje podcasty. Troszeczkę jeszcze z początku podcastów, tylko po to, żeby Wam pokazać, że to nie są czary mary i chciałabym podkreślać to wielokrotnie, że to wszystko wymaga wyborów, pracy i systematyczności i takiej pracy nad sobą głębokiej i że jak się chce, to można. <laughs> Tylko trzeba wiedzieć, czego się chce, prawda? Więc moje podcasty <clears throat> w większości pochodzą z chaosu, twórczego szału i potrzeby serca. Naprawdę, póki co to tematy powstają <clears throat> luźno, zebrane w pracy, zebrane z inspiracji, zebrane od koleżanek bez przerwy. W tej głowie jest chaos. Tam jest burza mózgów, tam się tłuką myśli, tam się po prostu dzieje. Dzieje się tak, że jak złapię długopis, to nie nadążam. I najfajniej byłoby po prostu wziąć i się nagrywać. Dlatego większość z moich podcastów jest tylko nagrana. Prosto z serca, tak jak mnie niesie, tak jak czuję właśnie w tym momencie i właśnie dla Was chcę nagrać. Nie jest to przygotowany systematycznie, opracowany scenariusz podcastu, tak jak robią ludzie podcasty z wiedzą. Dlatego, że jest to podcast o optymizmie, o radości i z potrzeby serca do ludzi i ma zupełnie inną strukturę. Dlatego, że ja przekazuję jakiś pozytyw dla danego dnia. To, co akurat w danym dniu leży mi na sercu i mam go gdzieś w głowie i to przekazuję Wam jak najpłynniej umiem. I staram się nie powtarzać i uczę się modulować głos codziennie, ale tak to się chyba już urodziłam, że potrafię przekazać pięknie, powolutku to, co chcę przekazać. Drugą rzeczą niesamowitą jest to, <clears throat> że ja mam inny głos, jak mówię do Was, a zupełnie inny, jak rozmawiam na co dzień.
Znowu mam katar i znowu coś mnie gniecie. I zupełnie inny mam głos o poranku, zupełnie inny mam wieczorem, a zupełnie też inaczej te podcasty wyglądają, jak złapie mnie szał twórczy w weekend i pojadę emocjonalnie, głośno, bo wtedy dookoła jest głośno, osiedle jest ruchliwe i w tym momencie też całkiem inaczej te podcasty się odsłuchuje i z czasem jak przesłuchacie kilka, zobaczycie różnicę. Będzie wiadomo, kiedy nagrywałam o 4 rano, siedząc w pokoju, mówiąc cichutko, żeby nie obudzić Julki. Będzie wiadomo, kiedy nagrywałam wieczorem na zmęczeniu, a kiedy nagrywałam w niedzielę na poniedziałek na przykład, pełna energii i radości z naładowanych baterii w weekend. I teraz tak, ja wstaję co rano, połamana i nie rozciągam się i nie ćwiczę i nie gimnastykuję, chociaż to pewnie byłoby najlepsze rozwiązanie na to wszystko, żeby obudzić siebie i obudzić organizm. Ale moje pierwsze kroki to łazienka i szoruję zębiska, bo wierzę, że jak to się połknie, to się tylko choruje i jest coraz gorzej. A następnie odczuwam, że moje ciało się budzi, więc czasami kicham kilkukrotnie i po 11 latach mój mąż dalej się dziwi, jak można tyle kichać. I tak solidnie, że ja muszę przysiąść albo się czegoś złapać, żeby mi czegoś nie urwało. Więc generalnie to są takie moje poranki, że odczuwam przez pierwsze pół godziny, jak mi się wszystko budzi. Potem się trochę poprzeciągam i trochę postrzykam, żeby nabrać formę człowieka. A tymczasem w kuchni grasuje mój yang, mój plus, moja omega. Ja chcę być alfą, tak, w tym sadzie. I czytam mój Z, skoro ja jestem A, czyli mój mąż. I on przygotowuje wodę z octem, potem kawę, potem ja wpadam w szał twórczy przy tej kawce, a on poszerza wiedzę wszelaką. Czasami się zastanawiam, gdzie się to wszystko mieści. I na przykład potem jak już się nagram i obrabiam filmiki, to planuję sobie, co mam dzisiaj do wykonania. I to są pojedyncze rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że jak podcast pojawi się na Facebooku i na razie obsługuję tylko Facebooka, słuchajcie, i SoundClouda. I na SoundCloudzie To zaczyna się typowy poranek. Budzenie, ubieranie, śniadanie, przygotowywanie i w biegu czasami do samochodu i do pracy. I w pracy są pozostałe szały twórcze, czasami dwa, czasami trzy, czasami mi się ręka nie odrywa, ale jedną ręką pracuję, drugą piszę, w głowie mam mnóstwo myśli, zapisuję pojedyncze wyrazy, żeby później na przerwie ułożyć to w jakąś sensowną całość. Mam tych karteczek, słuchajcie, garści. I później z tych haseł właśnie powstają kolejne pomysły i <laughs> pomysłów mam na lata chyba na tym etapie, zwłaszcza że na bieżąco powstają nowe. I przez to, że formuła podcastu ma być kilkunastominutowa, nie mogę tego wszystkiego zmieścić tak, jakbym chciała, więc mówię po troszeczku, tak żeby Wam umilić dzień i żebyście posłuchali zupełnie z innej beczki i zupełnie coś oderwanego od rzeczywistości na tyle, żeby poprawić Wam humor. Posiadam w głowie wiedzę, którą potrzebuję i używam, a reszta gdzieś tam zamyka się po szufladkach i generalnie mi nie przeszkadza. I nie poszerzam wiedzy na tyle, w sensie nie gromadzę jej, bo jej nie używam w danym etapie. Czyli na przykład, jeżeli potrzebuję się czegoś doszkolić do podcastu, to nie zgłębiam najpierw wiedzy, jeszcze póki co, bo bym nie ruszyła i uczę się na bieżąco i jest mi dużo sprawniej, bo przynajmniej widzę, że to, co robię, działa i jestem dumna z każdego małego kroczku i wtedy mam motywację i inspirację, żeby się uczyć dalej, działać dalej i od razu to, co się nauczę właśnie, wprowadzam w życie. Nie uczę się na zapas, tylko od razu wypróbowuję w danym temacie i to, co potrzebuję, tak jak na przykład wspaniałe dźwięki śmieszne, które dołożyłam do wczorajszego podcastu i będę je teraz dokładać do każdego nowego. I to jest właśnie super i cieszę się z małych sukcesów. Na przykład dalej nie umiem planować. I codziennie uczę się planować, codziennie lepiej, codziennie z większymi sukcesami. Na przykład mam już listę zakupów <laughs> i plan na cały tydzień. I tak naprawdę są osoby, które to wszystko mają, są osoby, które to wszystko umieją. I ja tak obserwuję je, patrzę na nie i mówię, wow, też tak kiedyś będę. Zwłaszcza, że jestem w połowie życia, tak jak Bóg da, więc jeszcze się zdążę nauczyć tego wszystkiego, ale teraz wiem, że będę się uczyć tylko tego, co chcę i co potrzebuję.
Nie wszystkiego, co mi internet podpowiada, że trzeba, że się powinno, że tak ma być. I teraz tak, pachnie kawa. Już wypiłam większość, za chwilę będzie druga kawa, tak, bo ja uwielbiam kawę o poranku i piję dwie, zwłaszcza że to są 3 godziny, więc naprawdę rano kawa do mojej weny jest po prostu wskazana, jest po prostu idealna, mój mózg reaguje na kawę, dzień dobry, teraz myślimy. I wyobraźcie sobie, że przyzwyczajenie głowy do wstawania o 4:00, 5 rano to trwało jakieś i myślenia, i pracowania przede wszystkim, bo wstawanie to już miałam opanowane, ale myślenie i twórcze działanie to jakoś trwało 40 podcastów plus weekendy pomiędzy, minus czas pracy zarobkowej, podzielić na sen, pomnożyć przez ilość kaw, no to tak gdzieś około 2 miesięcy powiedzmy, tak? No to jak zaczęłam w urodziny, to 26 września, tak do teraz minęło ponad 2 miesiące i teraz o godzinie 5 ja już buzuję, ja już nie nadążam z pisaniem, ja już chciałabym brać telefon, żeby nagrywać, ale potem stwierdzam, że może jak sobie zapiszę, to to będzie bardziej płynnie. Później się nagrywam i mi w międzyczasie jeszcze coś wchodzi do głowy i to działa, i to się rusza. I to trwało około 2 miesięcy codziennego, wytrwałego wstawania i robienia tego samego o tej samej porze. I zadziałało. I normalnie takie masz od razu, no ja nie wierzę, że to działa. I ja nie wierzę, że tak można. Nie, nie, to się nie da. I spróbuj. Ja spróbowałam. No i na mnie działa. Ale powiem Wam, że bez wszystkich osób, które mi pomagają, to naprawdę bez tych moich puzli do układanki to byłoby dużo gorzej, dużo ciężej, ale o tym opowiem Wam jutro, bo dzisiaj, kochani, tematem dnia jest jak powstają moje podcasty, bo tak bardzo się cieszę, że w końcu to się budzi, rusza, ludzie zaczynają sobie przekazywać, polecać, komentować, recenzować, więc chciałam z Wami się podzielić tym, jak ja to tworzę po prostu na razie teraz, jakie to są początki, jakie to są pierwsze kroki, jeszcze takie niezdarne. A na koniec podcastu jednemu z moich puzli, osoby, która zainspirowała mnie moimi środami z pamiętnika studenta, chciałabym złożyć wszystkiego najlepszego, najlepsze życzenia z okazji urodzin.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam, hej, niechaj żyje nam, hej, Łukasz, Łukasz, niechaj żyje nam, hej, Łukasz, Łukasz, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam, hej! To jest jeden z moich ukochanych, ulubionych puzli. I tak jak się mówi, że 5 osób, to ja tą listę niestety rozszerzam i zawsze będę rozszerzać, bo mi się ludzie w piątce nie mieszczą. To jest jeden z moich ulubionych puzli w mojej układance życia. Mój ulubiony kolega, który na widok mojego pamiętnika po prostu oniemiał. On się tak polubił moją twórczość, zobaczył te moje komiksy w środku, te moje opisy, te moje naklejki, cały ten pamiętnik po prostu wzbudził w nim taki efekt wow, że on powiedział, że a mogłabyś mi jeszcze go pokazać, a mogłabyś mi jeszcze coś z niego przeczytać. I ja jeszcze wtedy nie wiedziałam, że ja będę robiła podcasty, ale kiedy zaczęłam robić podcasty i on dalej mnie wspierał i uwielbia mnie słuchać i chichra się tak wspaniale, tak ramiona mu się tak do góry unoszą, kiedy ja mówię. Więc jeżeli ja widzę taki odbiór, słuchajcie, to aż mi się głos zacina i trzęsie i ja mogłabym wtedy pracować całymi dniami dla takiego właśnie feedbacka. I na początku robiłam te podcasty środowe o studiach dla Kasi mojej, ukochanej, która ze mną to przeżywała, i właśnie dla Łukasza, żeby miał frajdę, żeby na bieżąco mógł ze mną od początku przechodzić ten pamiętnik, skoro tak mu się spodobało. 100 lat, Łukasz, i to z okazji Twoich urodzin dzisiejszy podcast. I dla moich wszystkich słuchaczy, dla wszystkich tych kochanych, którzy poświęcili chwilkę, żeby mnie posłuchać o poranku, chciałabym dzisiaj zabawę na dziś Wam dać. Słuchajcie, czy jest coś, co sprawia Wam trudność, a musicie to przejść? I znajdźcie jeden malutki kroczek. Znowu, i ja się powtarzam, ale znajdźcie ten kroczek, zróbcie go dzisiaj, niezdarnie, po swojemu i zapiszcie. Zrobiłam. Udało mi się. Jeden malutki kroczek do jakiegoś celu, czy do czegoś, co wiecie, że musicie zrobić. I po troszeczku. I naprawdę uda nam się wszystkim. Cześć!